Fundacja A W E zaprasza do wysłuchania opowiadania Justyny Bargielskiej i uczestników literackich spływów kajakowych. Z czego składa się język?
Mam wrażenie, że współczesny język polski składa się głównie z przekleństw.
Westchnął pan Feliks, przysuwając się do ogniska, żeby dołożyć drewna.
Dajmy na to takie słowo dzban. Niby normalnie, wiadomo, o co chodzi.
Póty dzban wodę nosi, póki się ucho nie urwie.
Wtrąciła pani Alicja. Pan Feliks spojrzał na nią karcąco. Nie lubił, kiedy mu przerywano.
A co zrobiła z niego młodzież?
No, co zrobiła?
Pani Alicjo, ja potrafię bez pytań pomocniczych. No przekleństwo zrobiła, przecież mówię, obelgę.
To był środek lata i cała grupa znajomych z Uniwersytetu Trzeciego Wieku zebrała się nad Wkrą, żeby pomoczyć nogi. Właściwie niczego innego się we Wkrze robić nie dało. Rzeka piękna, tylko strasznie płytka, mawiał pan Bogdan. A pan Zbigniew nie potrafił się powstrzymać, żeby za każdym razem nie dodać, że to jak większość kobiet. Mimo że mówił o większości, dziwnym trafem za każdym razem wygłaszając tę pesymistyczną teorię, spoglądał w stronę pani Alicji.
Czyli co to teraz znaczy ten dzban?
Spytała pani Alicja.
No głupiego oznacza. Idiotę, kretyna.
O, grubo.
Pan Feliks spojrzał na nią z uwagą.
Widzę, że pani też nie jest obca ta młodzieżowa terminologia.
Wnuki mam, to słucham, jak mówią. Człowiek się uczy całe życie.
Pani Ewa przyniosła kiełbaski i patyki do ich nadziewania.
A pamiętacie, jak się kiedyś mówiło?
Spytała z nostalgią.
Tyle pięknych słów poszło zupełnie w niepamięć.
Na przykład jakich słów?
Chciał wiedzieć pan Zbigniew.
Panie Zbigniewie, pan nie siedzi na tym kamieniu, bo pan wilka dostanie.
Zatroszczyła się pani Danuta. Pani Ewie chodziło na przykład o takie zwroty. Czy ktoś jeszcze mówi złapać wilka? I co to właściwie znaczy?
Pani Ewo, pani jest niewinna jak lilija. Normalnie, że jak się potem człowiek załatwia, to wyje jak wilk. Wilka złapać, to hemoroidy mieć.
Wyjaśnił z wyższością pan Feliks. Pan Zbigniew się żachnął.
Głowa się panu zlasowała i beret. Gdzie? Jakie hemoroidy? To zapalenie układu moczowego, zum tak zwany.
Pani Alicja za wszelką cenę chciała uniknąć konfliktu.
Ale coś w tym jest. Dużo wyrazów zniknęło i nikt już ich nie używa. Chociażby jeśli chodzi o jedzenie. Pamiętacie prażuchę?
Mama łygę.
Rozmarzył się pan Feliks.
A pazibrodę? Taką zupę ze słodkiej kapusty.
Rzuciła pani Ewa.
I dziady. Ziemniaki zalewało się w kostkę i oddzielnie gotowało zacierki, a potem razem zalewało mlekiem. Cudo!
Ha, najlepszy oczywiście był duch puszczy.
U nas o tym mówiliśmy berbelucha. Nie pamiętam, kiedy ostatnio usłyszałem to określenie.
Ale pić ją pan pewnie piłeś.
Pan Zbigniew postanowił być uszczypliwy.
Po takiej berberusze to nic, tylko zwalić się na siennik i odsypiać, bo pewnie nieźle daje w dekiel.
Pani Ewa wróciła z chlebkiem i interesująco wyglądającą butelką.
A propos ducha puszczy. Cóż, trzeba przyznać, że bardzo dużo jest słów, którymi myśmy się posługiwali, a które byłyby kompletnie niezrozumiałe dla naszych wnuków.
Wyjaśniła, rozdając wszystkim plastikowe kubeczki. Zaczęli się przerzucać wyrazami, które pamiętali z młodości i które dla nich stanowiły cały czas część ich słownika. Makutra, sień, polepa, sagan, duchówka, szyberek. Pojawiła się nawet dzieża kiżanka.
Dzieża, kiżanka, co pan myśli, panie Zbigniewie, że ja jestem aż tak stary?
Pan Bogdan się zdenerwował, a potem po głębokim namyśle dodał.
Panie Zbigniewie, ależ z pana dzban.
Pani Ewa rozlała do końca berbeluchę.
Może my się starzejemy, ale język nie. I to jest piękne.
Duch puszczy przez panią przemawia, panie Ewuniu kochana, ale mówi, trzeba przyznać, wyjątkowo akuratne rzeczy.
Uniósł swój kubeczek do góry i wygłosił toast.
Za Polski, nasz ojczysty!
Za Polski, ojczysty nasz!
Za Polski! Ojczysty nasz!
Odkrzyknęła reszta. A potem dojedli kiełbaski i poszli moczyć nogi we wkrze, która choć bardzo piękna, nadaje się głównie do moczenia nóg. A duch puszczy czuwał nad nimi. Opowiadanie powstało w ramach projektu Fundacji A W E Spływaj z Bargielską, czyli Literackie kajaki. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty dodaj do ulubionych, edycja dwa tysiące dwudziesta druga. Zadanie dofinansowane ze środków z budżetu województwa mazowieckiego.